Cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie. Słuchajcie, przyszła pora na to, aby podsumować tydzień, miniony tydzień, jeżeli chodzi o akwarium roślinne i to, co sobie wymyśliłem, że zrobię, próbując pozbyć się glonów i wyprowadzić jakoś ten zbiornik na prostą. Dla tych, którzy nie mają czasu albo nie chcą słuchać mojego gadania, to powiem, że no nie zdało to egzaminu, aczkolwiek może jeszcze potrzeba na to wszystko troszeczkę czasu. Przypomnę może tylko, co postanowiłem zrobić. A więc pierwszą sprawą, jaką zrobiłem, to zmniejszyłem ilość światła z 64 watów, jakie do tej pory świeciło nad akwarium 112-litrowym o wymiarach 80 szerokie, głębokie na 35 i wysokie na 40, 64 waty oświetlenie LEDowe firmy Aquael Ledy Plant. Każdy chyba to zna, wiele osób się pytało, jaki jest moje zdanie na temat tego oświetlenia. Podsumuję teraz moją wypowiedź na temat tego oświetlenia. Wcześniej było 64 W, teraz jest 32 W. W dalszym ciągu jest fotosynteza i to jest widoczna fotosynteza, ponieważ po powiedzmy 5 godzinach świecenia już tej lampy widać bomblowanie roślin, czyli oświetlenie nawet o połowę mniejsze wystarcza do tego, ażeby przechodziła ta fotosynteza prawidłowo. Dwa, że wszystko wskazuje na to, iż wszystkie makro i mikroelementy są na dość dobrym poziomie, co pozwala właśnie przeprowadzać roślinom fotosyntezę. Jednak sprawą, jaką mnie od jakiegoś czasu już nurtuje, to jest właśnie powstawanie glonów. Na początku było to pylenie, teraz są glony nitkowe. Wiem i nieraz słyszałem, jak na kanałach swoich właśnie opowiadacie, że pylenie to jest, jeżeli dobrze pamiętam, fosfor, jeżeli chodzi o nitki takie długie, to jest azot. I teraz tak, skąd w moim przypadku jest brak azotu? No, przede wszystkim mniejsza obsada ryb, zmniejszona ilość nawożenia i mimo wszystko nie jest to jakaś duża masa roślinna na dzień dzisiejszy w zbiorniku, ale widocznie te rośliny pożerają i to w dużym stopniu wszystkie makro i mikroelementy. Też do tego wszystkiego przyczyniła się niesystematyczność w podmianach wody. Tak jak wcześniej wspominałem w poprzednich filmikach, 3 tygodnie bez podmiany wody. Podejrzewam, że Tam zaszły jakieś dziwne sprawy. Oczywiście przez te 3 tygodnie nawożenie było podawane w takich samych ilościach jak wcześniej, czyli 3 ml vimi All in One i vimi All in Red dziennie. Oczywiście na zmianę. Tutaj też muszę się przyznać, że przez te 3 tygodnie pogubiłem się troszeczkę i dopóki nie wszedłem właśnie na taką systematykę, że niedziela, środa i sobota vimi All in Red i pozostałe dni vimi All in One, to gubiłem się troszeczkę w zeznaniach i nie wiedziałem, co kiedy nalałem tak naprawdę. Dzień do dnia był podobny, wychodziłem o tej samej porze do pracy, wracałem o tej samej porze i po prostu traciłem rachubę, który jest tak naprawdę dzień tygodnia, żeby sobie to wszystko usystematyzować i wiedzieć, jakie nawozy podaję. Więc podsumowując ostatni tydzień, zmniejszyłem oświetlenie, ilość światła, dokładnie mówiąc w watach i ilości lamp. Dołożyłem tylko po 3 dniach, czyli gdzieś koło niedzieli, z tego co pamiętam, przy podmianie, dawniej, dawniej miałem takie, to można spotkać na aukcjach, takie reklamują się jako profesjonalne oświetlenie do akwarii, tak, w takich plastikowych tubach, oświetlenie ledowe, paski ledowe. Powiem szczerze, dość skuteczne, ale no, na takie akwarium 112 litrów, no musiałbym tego troszeczkę założyć, a wtedy co zaczęło to się pojawiać na aukcjach, to nie było wcale tanie. Teraz może troszeczkę konkurencja pozwoliła na to, żeby te ceny tego oświetlenia tych tub takich ledowych spadły, ale wtedy no tanie to nie było. Też dałem się na to nabrać. Prawdę mówiąc, za te pieniądze, jakie wydałem na oświetlenie do akwarium roślinnego, jakbym zebrał to wszystko do kupy, to miałbym nieźle wypasioną lampę i to ze sterowaniem przez Bluetooth i po prostu chyba z, można powiedzieć, prawie najwyższej półki. No ale człowiek się na błędach uczy i tak jest. Na dzień dzisiejszy pozostałem właśnie, jak sami wiecie, przy oświetleniu Aquaela. Jestem z tego bardzo zadowolony. Ten tydzień akwarium funkcjonowało tylko na jednej lampie. Do tej pory były dwie takie lampy, 80 32 watowe i powiem Wam, że Po roślinach nie widzę, żeby coś im brakowało, jeżeli chodzi o światło, żeby gdzieś tam się kuliły, żeby strasznie pędziły do góry, żeby tylko złapać resztką sił jakieś promienie światła. I tak jak mówiłem wcześniej, fotosynteza zachodzi i to dość, można powiedzieć, widocznie. Więc podsumowując, na dzień dzisiejszy została jedna lampa Aquaela i taki jeden pasek, chyba, nie wiem, 5 czy 8 watowy czerwono-niebieskich diod, z przewagą oczywiście czerwonych. I teraz też się zastanawiam, czy stosowanie w akwarium roślinnym światła czerwonego. Oczywiście fajnie wyglądają czerwone rośliny, bo pozwala to się wszystko wybarwić, ale tutaj odniosę się do akwarium morskiego, gdzie czerwonego światła praktycznie się nie stosuje i przynajmniej tak ludzie mówią, ponieważ przez czerwone światło wytwarzają się glony. Z tego, co też się zdążyłem zorientować, to refugium, jeżeli dobrze to pamiętam nazwę tego, tam się stosuje czerwone światło w akwarystyce morskiej i tam to refugium to jest jakby no filtr po prostu biologiczny, który wspomaga właśnie akwarium morskie. I tutaj też pytanie, czy to światło czerwone, które tak w którym się tak lubujemy w akwarium roślinnym, które pozwala nam ładnie wybarwić te rośliny, czy ono też nie po prostu wspomaga wzrostu glonów? Czy to można tak jedno do drugiego odnosić, akwarium morskie i roślinne? Oczywiście, tak jak i moja teoria poprzednia o zmniejszeniu ilości światła, tak i teraz pewnie kolejna teoria odnośnie koloru tego światła znajdzie swoich zwolenników i przeciwników. Prawdę mówiąc, gdybym miał jakąkolwiek wiedzę, to pewnie bym tak nie kombinował, jak do tej pory kombinuję właśnie z akwarystyką roślinną, żeby coś tam mi wyrosło. Znaczy rosnąć rośnie, ale w jakim, że tak powiem, z jakiej jakości, no to już druga sprawa. Dobra, ale przejdźmy, bo już prawie 10 minut nawijam i tak naprawdę nie podsumowałem w ogóle tego tygodnia, który minął. Czyli po raz kolejny się powtórzę, zmniejszyłem ilość światła, dołożyłem tylko pasmo dla roślin, tak to nazwę profesjonalnie, taką 5 czy 7 watową lampeczkę. Do tego zmniejszyłem ilość nawozów.
No bo analogicznie, jeżeli zmniejszyłem ilość światła, to pasowałoby też zmniejszyć ilość nawozów. I w połowie tygodnia, czyli w niedzielę była podmiana, dzisiaj jest środa. Tak poprzyglądałem się temu zbiornikowi i szczerze mówiąc troszeczkę zaniepokoiłem się tym wszystkim, bo zamiast glony, że tak powiem, zastopować lub odchodzić w niepamięć, to utrzymują się na tym samym poziomie, a nawet powiedziałbym, że troszeczkę się wzmogły. I teraz kolejna sprawa, pylenia nie ma. W tamtym tygodniu było bardzo duże pylenie, zaraz na początku tygodnia po podmianie. Teraz pylenia nie ma, ale pojawiły się glony nitkowe. No i tak z deszczu pod rynnę cały czas, albo w tą, albo w tą. I kolejna moje, że tak powiem, zagwózdka, czy to zmniejszenie nawozów było dobrym pomysłem. Robię co tydzień 50% podmiany wody i tak, można powiedzieć, oszczędzam z tymi nawozami. Myślę, że tutaj też zrobiłem błąd, że zmniejszyłem tą ilość nawozów. Mogłem pozostać przy tej samej po prostu ilości nawozów, a to, co się skumuluje, po prostu przy najbliższej podmianie wody w niedzielę wylać i od nowa. Zauważyłem, że pojawiły się gdzieś tam dziury na liściach alternaty. Zauważyłem, że właśnie te glony troszeczkę się ruszyły do przodu, nie zastopowała ani nie wstecz. Pozytywna sprawa taka, że pylenia nie ma, czyli jeden problem z głowy, ale zamienił się w drugi. No i nie wiem, co z tymi moimi eksperymentami będzie. Najważniejsze to, że rośliny, które mam do tej pory i udało mi się to jakoś tam wymodelować ten zbiornik, nie niszczeją. No poza tam alternateą, na której się robi dziury, ale to na razie nie jest to w takim stopniu, żeby przepadła mi ta roślina. A jeżeli chodzi o alternatę rubrę, no to tak jak i na początku już mówiłem, że nie wierzę za bardzo, żeby mi wyrosła, ale miałem taką cichą nadzieję, a nie sądzę, żeby zagościła na długo w moim zbiorniku. Już w jednym miejscu postanowiłem ją wyrzucić. Na jej miejsce trafiło Rotala bonsai z tego względu, że bardzo ładnie się rozrasta. Fajna roślinka ta Rotala bonsai, ale jak ją nie przypilnujemy, nie poprzycinamy, to robi się taka no nieestetycznie wyglądający krzaczor. Dlatego trzeba ją często ciąć i prawdę mówiąc albo wyrywać nawet i wsadzać te same szczyty, te odrosty, ponieważ W niektórych przypadkach zauważyłem, że przy odcinaniu jej w połowie wypuszcza ona, jak za nisko, za wysoko obetniemy, wypuszcza ona takie, no jak każda roślina z jednego miejsca obciętego dwa nowe kłącza i to niezbyt fajnie wygląda. Rotala bonsai fajnie wygląda, jak jest po prostu taka pojedynczy taki łodyżka wsadzona, a tutaj dosyć sporo mi się jej narobiło, więc postanowiłem ją po lewej stronie pomiędzy Pogostemonem erectusem a tym orzechem wąskolistnym posadzić, wyrzucić tam parę tych krzaczków tej rubry, no i coś będzie z tego przynajmniej wyglądowo przypominało akwarium roślinne. Pewnie skończy się na tym, że zminimalizuję ilość roślin do tych, które będą chciały mi rosnąć. Tego orzecha wąskolistnego szkoda mi wyrzucić, ale jakoś nie pasuje mi do tego zbiornika. Może mniejsza ilość roślin, tych, które najlepiej mi rosną, a po prostu fajna kompozycja, fajnie umiejscowione, lepszy da efekt niż po prostu nawsadzanie różnych rodzajów roślin, zrobienie takiego buszu, który nie ma składu ani ładu. Dobrze, myślę, że chyba podsumowałem cały ten tydzień, czyli zmniejszyłem ilość oświetlenia, zmniejszyłem dawkę nawozów, co nie przyniosło zamierzonego skutku. Może to, że też dodałem więcej CO2 poskutkowało tym, że rośliny, mimo tego, że jest mała ilość światła, pozjadały to, co miały pozjadać i pojawiły się glony. Prawdę mówiąc, nie wiem już, co mam myśleć na ten temat. Na temat tych nawozów vimi. Wiele razy pamiętacie, że udawało mi się praktycznie z niczego odbudować ten zbiornik tylko i wyłącznie na tych nawozach, ale nie mam do czego się odnieść, jeżeli chodzi o to, żeby nawet komuś pomóc w dobraniu odpowiedniej dawki, czy po prostu, no nie wiem, no czegokolwiek. Też ostatnio na jakimś forum wyczytałem, był taki przypadek i to bardzo podobnie do mnie wyglądający, że te zielenice punktowe, skąd one się biorą, i ktoś tam fajnie rzucił hasłem, że za dużo mikroelementów. I pamiętam, że coś takiego było. Miało to jakiś związek właśnie zielenice punktowe, a za dużo mikro, no ale w moim przypadku co? Musiałbym tylko i wyłącznie jechać na vimi All in One, co też wiecie, że Fajnie i lepiej było, jak czasami się dolało troszeczkę vimi Alien Red, ale tam znowu jest za dużo, dwa razy więcej tego mikro, no i sam nie wiem, co mam robić. W każdym razie jeszcze na jakiś czas mam te nawozy, później spróbujemy coś innego. A co mi zostało? No. Akwarium jest jak jest, rośnie sobie, no glony są, no trudno, ale czasami cieszy oko. Dzięki, do usłyszenia w kolejnym filmiku. Pozdrawiam Was i pozostańcie w zdrowiu. Cześć.